Skurwie biurka. Co będzie? O! Ty, skunks!
D.
<laughs> Dobre. Mmm, wiatraczki. <laughs> Miłej zabawy. O, będzie zabawa i to jeszcze jaka zabawa. Trzeba ci rozwalić jeszcze na samym początku.
No nie!
Mm. Są pewne priorytety, są pewne, o.
Daj to daj, tu daj. No tu daj! Error mi wyskoczył. Czemu nie tu?
Bo, bo nie. Szykuje się zabawa na całego. Nie! A, tu jest trawa. Um.
User joined your channel.
I tak to właśnie było.
O, jest pan profesor.
No.
Nikt nie spodziewał się pana profesora, który miał już być na tym kanale tyle razy, a, a nie był jeszcze ani razu.
Nie byłem, bo miałem inne sprawy, jak na przykład rozmowa z Kubą i jego kolegą z klasy.
O.
A wy poza tym to sobie poszliście ode mnie, a nie ja od was.
Widzisz? Szanuję twój system.
Uhu!
No i teraz cię zostawiam w tyle, zobacz. Pa, jak po bogatości jeszcze pułapeczka weszła. Z czego ty wyrwałeś? Z kuli?
Co to za gra?
Zepsułeś mi kolejną rzecz. O nie, ja też zepsułem.
<laughs> Ty to jednak naprawdę jesteś... Nie ma, nie ma za łatwo.
Wojtek, na czym ty grasz?
Na kompie.
Ale jakim konkret?
Jak ci mam powiedzieć?
No nie wiem, nie wiem, co miałeś go w domu, czy na tym laptopie, co go masz w środku.
Nie wiem.
No, na Frankensteinie gra.
Na stacjonarze.
No. To jest odpowiedź, jakiej żądam. W ogóle dzisiaj śmieszna historia, jak cię nie było, to wyszło, że Jarzyk nie wie, gdzie mieszka, ale ja wiem, gdzie on mieszka.
No, wyszło, że ty też nie wiesz do końca, gdzie ja mieszkam. Ty wiesz bardzo dobrze, gdzie ja mieszkam, tak samo jak ja wiem,
Jak to nie wiesz?
A to ty się do...
gdzie Mikuś mieszka.
już...
Co?
Już się przeprowadziłeś?
No i padło moje nazwisko, dzięki. Nie no, e, nie, nie przeprowadzę.
Odpowiedz na pytanie. No właśnie. Proszę bardzo, mapy, gogle.
Ja, je, ja będę jest... Będę... Nie!
Yy, mówiłem.
Ja.
Yy,
Ale to się nazywa taki fart, jakiego nikt nie.
Nie, bo teraz padają moje dane na odcinku, ja to będę musiał wyciąć, a tu się takie rzeczy dzieje.
masz odcinek?
No tak.
Czemu nic nie mówisz od początku?
No mówię, że ci miałeś być na tym kanale, a cię jeszcze nie było ani razu. Dobra, zaczyna się zabawa.
Mi chodziło o kanał w sensie... Jest. Jak coś chcesz przekazać, to zawsze tak wychodzi, nie że coś. A, to fajnie. Ale nie, że coś, ale w sumie każdy, kto ogląda ten kanał, pozdrowienia dla każdego widza,
E, nie wie, gdzie ja mieszkam. Tak samo jak ja.
to znać, znacie osobiście. Znacie osobiście.
E, niekoniecznie.
To niby kto to ogląda.
No myślisz, że ja ci powiem z imion i z nazwisk osoby, które mnie nie znają osobiście i...
I powiedz ile masz subskrypcji, to mi wystarczy.
No ile mam sub... sypukcji w takim razie?
Masz siedem.
No i z czego to jest Robert, Zygmunt, ja,
Masz siedem.
No fajnie, że...
Karolek, Kuba.
Ty... Fajnie, że podajesz imiona i jeszcze może nazwiska podaj.
Akurat Kuba nie, bo to jest ten. Wiesz, jakie to jest RODO?
Jakie?
Akurat imię i nazwisko to jest takie RODO jak, wiesz, jak nic. W ogóle teraz to powinieneś wrzucić na
O!
Ale...
odcinku taki napis na środku pogadanka o RODO, albo zrobić z tego oddzielny odcinek, żeby było jeszcze śmieszniej, żebym tak wskazał.
Ale... RODO dotyczy...
Yy.
Jak to? Kurde!
To jest
Nie!
Załapał... Załapałem ci się na klej.
Ten T S pozdrawiam kurczaka i konia. No a wracając do dramy, jaka tu się tworzy od pięciu miesięcy, czyli od momentu założenia tego kanału mniej więcej, to tak.
Czyli?
Wbiłem kiedyś na T S. To jest historia, którą jak usuniesz, to ja nie wiem, co ci zrobię.
No dobrze, dlatego nawet wyłączę nagrywanie, żeby jej nie usuwać.
Nie. Nie bądź taki cwany.
<laughs>
Bo ja wiem, gdzie ty mieszkasz. Sam to powiedziałeś. Bo się matki musiałem spytać.
Co?
No.
Ten nie...
Bardzo dobrze.
Już ty nie wiesz.
Nie! Znowu to samo.
Bardzo dobrze.
No, wracając do historyjki. Historyjka jest taka, że kiedyś mi powiedziano, że będę na odcinku, bo się odcinek nagrywał, a ja akurat wszedłem, żeby pogadać z ludźmi. Odcinek był nagrywany i myślałem, że będę na odcinku, a tutaj figa z makiem nie ma odcinka. Mówię, okej, dobra.
Co ty kombinujesz tutaj?
On i tak, on mówił, że nie, nie wie, czy to wstawi jeszcze, więc okej. Okay. I kiedyś był też jeszcze inny odcinek, który...
Tak, i on miał wejść, ale przypadkiem y, y, zniknęło wszystko.
Ty się nie tłumacz, teraz jest moja wersja wydarzeń, która jest bardziej realna.
A skąd wiesz, że wrzuciłem wszystkie nagrania i do kosza wrzuciłem? Nie wiesz.
Przepraszam bardzo, ale czy z ciebie koło ogniska wychodzi, że mi przerywasz, czy nie?
Tak.
No i proszę cię, ja ciebie bardzo... Nie miałeś z nią, do niej, no, coś tam. <laughs> Wyrwa, wyrwałeś mnie z historii i z kontekstu, teraz ludzie nie wiedzą, co się dzieje, o co chodzi i tak dalej.
Serio?
Na przykład takiego Mikusia y, interesuje ta historia.
No dobra, no to mów.
Y, no.
Pozdrawiamy Mikusia.
<laughs> Z całym szacunkiem, ale mogę skończyć?
Nie.
No i właśnie, tak to jest z tobą. Nie wrzucisz nic, nie zdasz skończyć. Pies się wierci, zaraz hałasy będą, będziesz narzekał, mnie wyciszysz i do widzenia.
To, to się musiało w końcu stać.
Pójdę, panie robota.
Dobra, kończ.
No, wracając do tematu. Kiedyś miał być odcinek z gry, której nikt naprawdę nie zna, która oficjalnie jest podróbą Super Smash Bros. Wydanego przez Nintendo na Nintendo tylko i wyłącznie.
Podasz tytuł czy nie?
Nie, nie podam. Żeby nie było lokowania produktu.
Bardzo dobrze. E, tak.
A? Widzisz, kto tu jest mądry? Jeśli chodzi o marketing?
Ja. Nie.
E, dobra. Tak, Wojtek, ty jesteś mądry, bo ty jesteś akurat w tym, w technikum. Takim i takim.
Technik grabarz, dziękuję.
E,
<laughs> Technik grabarz.
no i właśnie miałem takiego...
Nic nie pobije technika grabarza.
Wracając do tematu, bo za bardzo odbiegamy po raz trzeci.
Tak.
E, właśnie. Graliśmy kiedyś w taką grę i mi powiedziano, że z tego będzie odcinek, więc ja się cieszyłem, że będę w telewizji.
Ale teraz będziesz.
I... Cicho tam. Już trzeci raz mi tak mówisz. Więc ja ci już nie wierzę, że będę, ja tutaj wiesz, to już zbłudne nadzieje. Eee, I... E, czekaj, bo muszę gościowi napisać, jakiego skina mam. Eee,
Nie?
już myślałem, że... No nie no, ktoś wyszedł, jakie dudy. Dobra, wracając do tematu, bo teraz, teraz mogę wrócić do tematu, jak coś to tu pomontuję, żeby nie było takich przerw brzydkich.
Nie wierzę w to.
No.
Eee, powiedziano mi, że będę w telewizji. I dobra. I czekam tak miesiąc, drugi. Pytam, czemu nie ma, nie odpowiedziano mi. Pytam, czemu nie ma drugi raz.
Dobra, koniec odcinka.
E, odpowiedziano mi, e, że nagranie zostało przypadkowo usunięte.
Znaczy, przypadkowo usunięte.
I ja sobie...
Ja nic takiego nie mówiłem.
Cicho tam.
Powiedziałem tylko, że zniknęło w zagadkowych okolicznościach.
Mam znaleźć? Ma, mam znaleźć? E, znaczy, no dobra, coś takiego, tak? Czyli na jedno wychodzi. <clears throat> Więc tak. Eee, właśnie było coś takiego. I później. Znaczy w ogóle jeszcze wcześniej, przed tym, przed tą grą. Miało być coś takiego, że ja ci się żalę o czymś, miała być z tego cała seria. Bo ja ci się żaliłem o tym, jak, jaki LOL to jest niefajna gra i w ogóle.
No to to już mówiłeś na samym początku.
Nie, tego nie mówiłem.
Jak nie mówiłeś? Mówiłeś.
Mówiłem, że były trzy takie sytuacje i zacząłem mówić o tej pierwszej, czyli że ten... Że miałem być, ale mnie nie było. Dobra, moment. Daj się. Dobra. Że miałem być, ale mnie nie było. Później, że właśnie ten odcinek został niby usunięty, a teraz o trzeciej rzeczy, która miała być, ale no nie wiem, czy spaliła na panewce, bo stwierdzili, że się nie opłaca, czy stwierdzili, że coś. Yy, I niby nagranie zostało usunięte, prawda jaka jest, wie tylko osoba, która tworzy ten kanał.
E, wylądowało w koszu?
To co, skoszenie możesz wyjąć? Taki Windows dziesięć fajny?
O!
O.
Nie mów mi, że wrzuciłeś to przypadkowo do kosza, bo, ci, bo uważasz to za folder taki jak każdy inny i przypadkowo klik...
E, tak, i przypadkiem wcisnąłem opróżnij kosz.
Mądry jesteś czy głupi? Znaczy w sumie to jest głupie, co ja teraz powiedziałem, bo powinienem znaleźć jeden z osiemdziesięciu ośmiu cytatów i ci go powiedzieć, lub powiedzieć po prostu, że jesteś trzecim chromosomem w tym.
W dwudziestej pierwszej parze.
E, tak, tworzącym zespół Downa, e, zaliczany do chorób zakaźnych przez na przykład nic.
Instytut Matwi i Dziecka.
Co?
Co?
To jest w Matwizie niby.
Ja nie wiem, kto jest w Matwizie.
No z nas nikt nie jest w Matwizie, więc się nie odzywaj.
No.